I wanna be a billionaire so freaking bad.
Jadłam wtedy ryż z fasolą posypany prażonym maniokiem, czyli to samo, co jadłam codziennie przez 2 tygodnie na śniadanie, na obiad i na kolację, naprawdę. Ale to wcale nie oznacza, że jedzenie w Brazylii jest monotonne, dlatego że ludzie w Brazylii jedzą dużo mięsa. Więc ich jadłospis wygląda mniej więcej tak, że jest ryż, fasola i kurczak na śniadanie, ryż, fasola i wołowina <laughs> na obiad, ryż, fasola, wieprzowina na kolację. Ryż i fasola to jest podstawa, a druga podstawa to są różne rodzaje mięsa i kiełbasa. Ale ponieważ ja nie jem mięsa, to zostałam przy tych dwóch pierwszych rzeczach, czyli przy ryżu i fasoli, codziennie, 3 razy dziennie. Ale ja to lubię, więc jadłam to z ogromną przyjemnością i wczoraj w domu po powrocie sama też z własnej woli ugotowałam fasolę z warzywami, dlatego że fasola jest po prostu pyszna. I moim zdaniem do wszystkiego pasuje, i do ziemniaków, i do ryżu, i do kaszy, i do wszystkich warzyw, od brokułów aż po bakłażany. I to jest chyba jedna z rzeczy, które łączyły Brazylię i Polskę, ale kiedyś. Dlatego że teraz w Polsce wydaje mi się, że fasola jest bardzo niedoceniona i chyba jest bardzo rzadko jedzona i kojarzy się chyba tylko z zupą fasolową z dodatkiem kiełbasy, chociaż tak naprawdę w tej fasolówce kiełbasa jest już całkiem niepotrzebna, dlatego że przecież fasola to jest fantastyczne źródło białka. I kiedyś w dawnej Polsce ludzie o tym wiedzieli i fasola była codziennym pożywieniem. Tak samo jak jest teraz w Brazylii. I słusznie, dlatego że fasola ma bardzo dużo białka, więc może świetnie zastąpić mięso. Ma też różne inne rzeczy, tam różne takie błonnik, witaminy, żelazo, różne inne fajne rzeczy potrzebne do życia na co dzień. I ja osobiście uwielbiam fasolę i bardzo często ją gotuję.